Hej, hej kochani, z tej strony Marcysia. Witam Was po dłuższej przerwie. Przychodzę z karteczkami ślubnymi. Tutaj mam zrobioną, te karteczki są zrobione z dwóch kolekcji, z kolekcji Linen Story i Memories z Lemoncrafta. Na pewno każdy zna, bo są bardzo ładne i na pewno przykuły oko. Tutaj mam tekturkę z Crafty Molly, taką parę i tutaj widać, one są pociągnięte takim markerem z Actiona. Zaraz Wam pokażę, to jest komplet takich trzech markerów. Oj, przepraszam. I one są właśnie takie niby, to jest różowy, tutaj niby srebrny, a to złoty. Ten złoty to taki bardziej żółty wpada, ten to w ogóle szary jest, ale ten właśnie daje taki fajny efekt, ten różowy bardzo mi się podoba, taki trochę przezroczysty, także bardzo fajny. No i tutaj mamy taką kompozycję, wiadomo, koronki, listki z kolekcji i tak dalej. Tak to się prezentuje. W środeczku mamy kieszonkę na pieniążki i taki tył i po prostu to jest tyle. To jest taka karteczka troszkę mało budżetowa, żeby tak powiem. Druga też jest właśnie, też nie wiem, czy skąd jest tekturka, bo mam sklerozę, niestety wywaliłam opakowanie. Napisy z kolekcji, tutaj z tych dodatków do wycinania, kwiatuszki od Kasi. I tutaj mamy właśnie malutkie też tutaj raz jedno moje, drugie Kasi właśnie. Kasia to jest kanału Handcake przy kawie, to tak mi się wydaje. Przepraszam, bo ja ostatnio mam taką sklerozę. Tu jest karteczka niby ślubna, ale może być też na walentynki. Tutaj mamy taki napis, miłość cierpliwa jest, łaskawa jest, to jest taki cytat. Gdzieś kupiłam te napisy takie wycięte w kółkach. No i tutaj są dodatki z kolekcji i tak tutaj mi się ułożyła ta kompozycja. Kwiatki są moje, robione przeze mnie. No i takie warstwowa karteczka. I to jest tak samo, też kieszonka i z tyłu ostatnia karteczka, bo mam ich cztery. To jest właśnie taka, też jest pociągnięta tutaj właśnie ten kwiatuszek. Tutaj widać, właśnie są też kwiatuszki moje tutaj. Jest takie moje malutkie z papieru, tu jest kolekcji, wiadomo, tam koronki. Bardzo ładna kolekcja, bardzo mi się podoba. Mają liście z piwoni, po prostu cud. Moje ulubione kwiaty. I właśnie tutaj takie dodatki. To jest chyba z innej kolekcji, z bloczku do wycinania. Z jakiegoś, tak mi tu spasowała ta para. No i co, tak to się prezentuje. Też mamy środek i tył. Także, kochani, chciałam Wam pokazać karteczki właśnie. O, tutaj właśnie tak się ładnie mieni ten, o.
Chciałam Wam pokazać, zanim oddam, dlatego że dawno mnie nie było, niestety troszkę problemy ze zdrowiem, troszkę tutaj wzięłam się za siebie. No i niestety, no wiadomo, z czegoś trzeba zrezygnować, więc <laughs> niestety, ale pomalutku wracam, klaruje się wszystko, także mam nadzieję, że będziemy się widzieć częściej. Mam nadzieję, że liczę na jakieś komentarze wasze, bo dawno z wami nie rozmawiałam, także mam nadzieję, że o mnie nie zapomnieliście. No i zapraszam nowych subskrybentów, którzy mają ochotę oglądać moje prace. Niedługo na kanale będą dwa albumy ślubne, do których się szykuję. Tak <laughs> bardziej grubiej, bo to idą do rodziny, także będę tutaj działać. Także kochani, to co, życzę Wam miłego dnia. No i co, widzimy się w następnych filmach. Pa, pa!